Cześć, Wojtek Wawrzak z tej strony, nieustannie jest ze mną Beata, czyli nieustannie poruszamy się w ramach cyklu edukacyjnego dla fotografa. Za nami blok pierwszy, blok drugi, blok trzeci, umowy, współpraca z klientem, prawa autorskie, a nawet podatki. Natomiast przed nami RODO, czyli taka bestia, której wszyscy się boją, gdzie bardzo wiele mitów w branży fotograficznej krąży wokół tego, że teraz to nie można w ogóle fotografii ulicznej wyprawiać. Zobaczymy, zobaczymy jak to jest z tym naprawdę. Beata z pytaniami już czeka, zaczynajmy.
To może zacznijmy od pierwszego pytania, najbardziej naiwnego, jakie tylko można zadać, ale kolor włosów zobowiązuje. Czym jest RODO dla fotografa i czy mnie obowiązuje?
Czym jest RODO dla fotografa, to bym powiedział, że jest tym samym, co dla każdego innego przedsiębiorcy, bo zarówno fotograf, jak i każdy inny przedsiębiorca ma takie dość powtarzalne i schematyczne rejony, w których te dane przetwarza. Na pewno przetwarzasz dane klientów, no bo żeby móc ich obsługiwać, musisz znać ich dane. Na pewno przetwarzasz wizerunki tych klientów, jeżeli wykonujesz im sesje no, portretowe. Często być może przetwarzasz również wizerunki gości klientów weselnych, czy jakichś innych uroczystości, chrztów, komunii, przyjęć urodzinowych. Jeżeli zatrudniasz ludzi, to, to przetwarzasz dane osobowe pracowników, zleceniobiorców, podwykonawców. Jeżeli masz grupę na Facebooku czy fanpage, to przetwarzasz dane osobowe tych osób, które Ciebie obserwują w social media. Jeżeli masz jakiś newsletter, czy prowadzisz jakieś działania marketingowe, no to tam też również ku zaskoczeniu masz dane osobowe. No i można by mnożyć takich przykładów, bo wyobraź sobie, że jak rozmawiasz z kimś przez telefon i zapisujesz ten jego numer na Twoim telefonie, to również przetwarzasz jego dane osobowe. Jak odpowiadasz na maila, to co robisz? Przetwarzasz jego dane osobowe. Znaczy nie maila, ale tej osoby, do której maila wysyłasz. No więc jak mam wrażenie, że od tych danych osobowych uciec nie możemy i być może jako fotografowi wydawało ci się do tej pory, że nie, to jakiś taki marginalny element mojej działalności, dane osobowe, a jednak jest tutaj sporo tych a, takich czynności.
Ojej, okazuje się, że większy problem z tym <laughs> mogę mieć niż przypuszczałam, więc zacznijmy może od pierwszego przypadku. Takiego w sumie najbardziej typowego dla fotografa. Czy mogę wykorzystać wizerunek swych klientów na potrzeby własnej promocji, własnej reklamy? I jeśli tak, to jakie czynności muszą zostać przeze mnie wykonane, by to było zgodnie z prawem?
Tutaj odpowiem Ci w ten sposób, że wielu fotografów na grupach fotograficznych czy w ogóle w różnych doniesieniach takich branżowych zgłasza takie wątpliwości, że po RODO się coś zmieniło, że RODO im zabroniło publikować wizerunek i że w ogóle to RODO straszne, a tak naprawdę wizerunek w tym przypadku nie ma wiele wspólnego z RODO, a w zasadzie RODO niewiele co zmieniło, dlatego że i przed RODO funkcjonowały przepisy o prawie autorskim poświęcone wizerunkowi. Mówiliśmy zresztą o wizerunku chwilę przy bloku poświęconym prawu autorskiemu, więc tam również odsyłamy. Natomiast po prostu na rozpowszechnianie wizerunku klienta w celach komercyjnych musisz mieć jego zgodę.
I ta zgoda nie wynika z RODO. Ona owszem, z RODO również może być interpretowana, bo wizerunek należy do kategorii danych osobowych, ale nadrzędna konieczność odebrania zgody to jest zgoda wynikająca z prawa autorskiego, z tych przepisów o wizerunku. Um, więc tak, możesz rozpowszechniać wizerunki swoich klientów zgodnie z RODO, pod warunkiem, że odbierzesz od nich zgodę i poinformujesz ich o tym, co z ich wizerunkiem będzie się działo, kiedy już tą zgodę wyrażą, gdzie on zostanie opublikowany, gdzie udostępniony, jakie oni będą mieli w związku z tym uprawnienia i w jaki sposób mogą się z tobą skontaktować, gdyby mieli jakieś wątpliwości.
No dobrze, a co z gośćmi moich klientów, czy osobami, które towarzyszą klientowi w czasie jakiejś e, imprezy? Bo to dosyć niezręczne, żebym w czasie eventu chodziła i pytała się, czy mogę wykorzystać tak wizerunek na potrzeby własnej reklamy. Co wtedy?
Znaczy sytuacja jest dokładnie ta sama niestety. To znaczy o ile od klientów jesteś w stanie taką zgodę na przykład uzyskać umownie już w warunkach współpracy, o tyle od tych wszystkich gości uroczystości, no niestety nie. Ale wydaje mi się, że da się z tego tak wybrnąć życiowo, racjonalnie, to znaczy mam wrażenie, że jest taki dość utrwalony zwyczaj wśród fotografów, że jednak na tych imprezach, gdzie robisz jakieś kadry z bliska, to jednak z reguły uprzedzasz te osoby, że wykonujesz to zdjęcie. Jednocześnie możesz wspomnieć, że no, chciałbyś takie zdjęcie wykorzystać marketingowo, jesteś taką piękną parą, tak się pięknie uśmiechacie, tam trochę posłodzić i wiesz. I oni uzyskają tą, udzielają tej zgody.
Yy, czyli gdy para młoda, państwo młodzi przyszli, przycho- przychodzą do fotografa, podpisują umowę, zgadzają się na wykorzystanie wizerunku i nie mają problemu z tym, że zdjęcia z ich imprezy ślubnej trafią na moje strony w profilach społecznościowych czy na moją stronę W W W. To rozumiem, że oni wyrażają zgodę na upublicznianie ich twarzy.
No nie są w stanie wyrazić zgody w imieniu kogokolwiek innego. To jest uprawnienie ściśle osobiste. Każdy z nas może decydować o swoim wizerunku. Można oczywiście tworzyć hipotetyczne scenariusze, gdy państwo młodzi przewidują regulamin udziału w imprezie weselnej, wchodząc na teren wesela, wyrażasz zgodę, żeby fotograf wykorzystał w celach marketingowych, ale to się nie zdarza i zresztą byłoby takie trochę mało bezpieczne dla fotografa, bo jakbyś się chciał opierać na zgodzie, którą gość weselny wyraził poprzez wejście na teren imprezy, akceptując regulamin tejże imprezy, to w zasadzie nie masz zgody po prostu.
Rozumiem. No dobrze, a jak ma się RODO do profili społecznościowych, w których publikuję zdjęcia swych klientów i mało tego, często ozna- oznaczam tych klientów?
No, ma się tak, że musisz tą zgodę uzyskać na konkretny kanał dystrybucji. Czyli powinnaś mieć w tej zgodzie wprost wpisane, że oni wyrażają zgodę na rozpowszechnianie w mediach społecznościowych. Ponadto w kodeksie branżowym dla fotografa, takim kodeksie RODO, to jest taki powiedzmy zbiór zasad, z którym każdy fotograf może się zapoznać. Jest on zresztą publicznie dostępny w internecie. Jest to dokument taki dość obszerny, ale przydatny. Tam jest ciekawe zagadnienie podjęte, mianowicie, że akurat przetwarzanie danych wizerunkowych przez portale społecznościowe odbywa się z wykorzystaniem technologii biometrycznych. To znaczy klient powinien być świadomy, że jeżeli ty wrzucisz takie zdjęcie na na serwis społecznościowy i nawet go nie oznaczysz, to sobie serwis społecznościowy prawdopodobnie go i tak tam po stronie swoich algorytmów oznaczy, więc jest to biometryczne przetwarzanie danych i to w takiej klauzuli informacyjnej powinno się znaleźć. Najbardziej rygorystyczne stanowisko zakłada, że powinna być wręcz na to zgoda, ale jakoś nie wyobrażam sobie teraz straszenia klienta checkboxem pod tytułem wyrażam zgodę na przetwarzanie moich danych technikami biometrycznymi przez dostawców serwisów społecznościowych, bo jak ja taką zgodę zobaczył, to bym jej nigdy nie, nie udzielił.
No a co w takim razie z tymi wszystkimi portalami społecznościowymi, które uzurpują sobie prawo do zdjęć, które publikuję na, na, na ich łamach, w ramach swojej promocji, w sensie tych portali społecznościowych, tak? Na tych zdjęciach bardzo często jest wizerunek moich klientów. No i co tutaj? Jak, jakie zagadnienia powinnam zawrzeć w umowie z klientem, żeby działać zgodnie z prawem?
Gdybyś chciała tak działać sto procent zgodnie z prawem, to byłaby to absurdalna umowa, byłoby to oświadczenie bardzo daleko idące, bo gdy wrzucasz zdjęcie na Facebooka, to z regulaminu Facebooka wynika, że udzielasz mu licencji. I to nie tylko licencji na rozpowszechnianie w serwisie Facebook, ale również na tworzenie kreacji reklamowych na potrzeby promocji serwisu Facebook. Więc de facto to zdjęcie klienta wykonane podczas wesela może znaleźć się na kampanii promocyjnej serwisu Facebook i jakbyś chciała tym klienta poinformować, no to prawdopodobnie żadnej zgody byś nie uzyskała, bo jakby on tam zobaczył, że będzie na billboardzie reklamującym szemrane interesy Marka, no to mógłby być trochę zaniepokojony. No więc w związku z tym taki złoty środek to jest po prostu odebranie zgody na rozpowszechnianie wizerunków w mediach społecznościowych i w tej klauzuli informacyjnej, takiej trochę mniejszym druczkiem już pisanej, bardziej formalnej, której i tak ludzie nie czytają z reguły, po prostu napisanie, że zdjęcia będą trafiać do serwisów społecznościowych zgodnie z warunkami regulaminu, mogą być przetwarzane w taki sposób, wykorzystywane w taki sposób, bla, bla, bla.
Mhm. A co w przypadku, gdybym zupełnie przypadkowo, nie z własnej winy, zagubiła zdjęcia klienta, które wyciekłyby do sieci, na, na przykład ktoś by ukradł mi dysk, albo zgubiłabym pendrive'a.
No więc tutaj mam do czynienia z tak zwanym incydentem w zakresie danych osobowych, czyli z dostępem do danych przez osobę nieupoważnioną. Dlatego najlepiej wszystkie nośniki zewnętrzne po prostu szyfrować w taki sposób, że nawet jak ktoś uzyska dostęp, to nie ma nie ma dostępu do zawartości, bo tylko ty znasz klucz odszyfrowujący. Takim środkiem ostrożności możesz się wykazać w swojej dokumentacji związanej z ochroną danych osobowych i opisać, że widzisz takie ryzyko. Widzisz potencjalne ryzyko, że ktoś może ukraść taki pendrive, zdajesz sobie sprawę, że są tam zdjęcia zawierające wizerunki, w związku z tym zabezpieczasz go poprzez szyfrowanie. No i to jest znak dla ewentualnego kontrolera, że jesteś tym roztropnym i świadomym administratorem, który odpowiednio, odpowiednio zadbał o bezpieczeństwo tych danych.
No dobrze, a teraz jeszcze wracając do tych zgód na wykorzystanie wizerunku. Są klienci, którzy nie mają z tym problemu i nie przeszkadza im, że ich wizerunek będzie wykorzystany na potrzeby mojej promocji reklamy. Są klienci, którzy absolutnie nie biorą pod uwagę, że te zdjęcia będą wykorzystane gdziekolwiek indziej. To jest ich archiwum e, prywatne i będą zdjęcia tylko i wyłącznie pokazywane najbliższej rodzinie. Są też tacy klienci, którzy zastanawiają się, co zrobić. Czy jest możliwość na... Y, czy, czy w ogóle mogę zachęcić tych klientów, którzy się wahają, udostępnić, nie udostępnić y, ich wizerunek przeze mnie? Y, czy jest taka możliwość, by na przykład zaproponować im jakiś rabat w ramach tego wizerunku użycia?
Okej, taką zniżkę w cenie.
Tak.
Um, no to jest stanowisko, to jest taki problem kontrowersyjny, dlatego że prawnicy różnie się wypowiadają. Na przykład w tym kodeksie branżowym, o którym wspomniałem, autorzy zajęli takie dość restrykcyjne stanowisko, stwierdzając, że w tym przypadku ta zgoda na wizerunek nie będzie dobrowolna, dlatego że no, gdyby nie wyrazili zgody, byłoby drożej. Ja się z tym nie zgadzam i wielu prawników również się z tym nie zgadza. Ja osobiście uważam, że taka zgoda jest jak najbardziej dopuszczalna, bo dzisiaj pewne dane osobowe stały się swojego rodzaju walutą. Jeżeli klient ma ochotę część usługi pokryć zgodą na rozpowszechnianie wizerunku, to ma do tego prawo, może się na to zgodzić, to jest dobrowolne, może zapłacić wyższą cenę. To jest porównywane do przykładu, masz dostęp do sieci Wi-Fi wolnej z reklamami, albo klikniesz checkbox, albo nawet nie tyle płacisz pieniędzmi, co klikasz checkbox, że zgadzam się, żeby moje dane podane w formularzu dostępu zostały przekazane naszym partnerom biznesowym.
I płacę.
No i potem masz te kole i wiadomości marketingowe. Natomiast no, była to cena za dostęp do szybkiej sieci Wi-Fi bez reklam, tak?
Rozumiem.
I tak samo jest z wizerunkiem i moim zdaniem jest to dopuszczalne. Przy czym jeżeli robisz taką, taką, taki projekt, to warto się zabezpieczyć na wypadek, gdyby tej parze młodej czy klientowi przyszło do głowy cofnąć tę zgodę. No bo on zapłaci i trzy dni później, ha, cofam, mam cię.
No właśnie. I co wtedy?
Warto wtedy przewidzieć wprost po prostu w umowie, że w przypadku cofnięcia zgody zobowiązany jest zapłacić ci jej różnicę tej ceny.
Resztę, tak. Rozumiem. No dobrze, a czy ja takie zdjęcia, które chcę przekazać klientowi, jest gdzieś z daleka, mogę przesłać WeTransferem?
WeTransfer uznawany jest raczej za narzędzie, które nie daje gwarancji poufności, dlatego że regulamin tej usługi nie zawiera jak gdyby postanowień w zakresie powierzenia danych. Co więcej, my nie mamy realnej kontroli i wiedzy, gdzie te dane są przechowywane. I wiadomo, wszyscy WeTransfera używają, nie do końca często zdając sobie konsekwencje, bo poza takimi kwestiami prawnymi stricte, że ja jako administrator czy procesor danych, wrzucając tam zdjęcia, narażam je na niebezpieczeństwo, no to takie już w ogóle kwestie praktyczne, kto ma dostęp do tych danych, no nie wiemy, co z tymi danymi kiedyś się w przyszłości stanie. Dlatego raczej rekomenduje się korzystanie z jakichś usług chmurowych, które dają możliwość zawarcia tak zwanej umowy powierzenia przetwarzania danych, które na przykład dają możliwość wyboru regionu przechowywania danych, żeby te dane były przechowywane wyłącznie w regionie europejskim i które są takimi narzędziami no, bardziej biznesowymi. Przyznam szczerze, że akurat regulaminu WeTransfera dokładnie nie prześledziłem. Być może oni mają również jakąś opcję biznesową, bo coraz częściej zdarza się tak, że mamy narzędzia bezpłatne i płatne. I te płatne dają Ci te możliwości konfiguracyjne w zakresie RODO, a te bezpłatne niestety nie. Więc jeżeli WeTransfer nie ma tych wszystkich standardów, nie ma tego powierzenia danych, nie ma szyfrowania danych, nie ma bezpieczeństwa przesyłu, no to niestety należałoby uznać, że udostępnienie zdjęć takim kanałem no jest niestety pewnym incydentem w zakresie bezpieczeństwa danych.
No to analogiczna sytuacja z fotolabami, do których wysyłam zdjęcia, fotoalbumy, fotoksiążki, które chcą, by wykonać dla nich klienci. Często zdarza się też taka sytuacja, że te produkty nie wracają do mnie, tylko są wysyłane bezpośrednio do klienta.
Mhm.
Co wówczas?
Tutaj zależy od tego, jak masz sformułowane postanowienia umowne, jak się umówiłaś z klientem, bo wydaje mi się, że najłatwiej będzie jednak przyjąć, że to nie ty jesteś stroną umowy z Fotolabem, tylko jak gdyby w imieniu klienta przesyłasz zdjęcia, natomiast klient opłaca usługę, ma tam to swoje konto użytkownika, czy jakikolwiek inny sposób jest związany z tym Fotolabem. Wtedy jak gdyby ty ściągasz z siebie tą odpowiedzialność pośredniczenia w tym procesie. Jesteś jedynie takim dostawcą treści na życzenie klienta. Natomiast w sytuacji, w której oferujesz swoją usługę klientowi pod tytułem przyjdź do mnie, ja wykonam ciebie fotoksiążkę, i jak gdyby ten Fotolab jest twoim podwykonawcą, to ty ponosisz również pełną odpowiedzialność za ten Fotolab jako podwykonawcę. Czyli musisz zapewnić, żeby również po stronie Fotolabu nie zdarzyło się nic złego. Czyli musisz z Fotolabem zawrzeć tę umowę powierzenia, zweryfikować, czy on daje należytą gwarancję, czy te dane będą przetwarzane właściwie, bo jeżeli by coś się stało po tej drodze między tobą a Fotolabem, to i tak będziesz ponosić odpowiedzialność ty. Więc wydaje mi się, że oferowanie klientom tych produktów gotowych takich lepiej jest jednak zrobić w modelu ja tutaj tylko dostarczam zdjęcia, państwo sobie działają z dostawcą tego Fotolabu jak chcą.
Okej, a jeszcze takie pytanie e, przetrzymywania e, zdjęć klientów. Jak długo mogę trzymać te, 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 te zdjęcia z ich wizerunkiem na swoich dyskach? Bo na przykład w umowie mam zawarte, w umowie, którą zawieram z klientem, mam napisane, że ich zdjęcia będą przez dwa kolejne lata przetrzymywane przeze mnie, ze względu na to, że na przykład gdy im by zginęły zdjęcia, które im udostępnię, coś by, mi się, coś, coś by się stało z tymi zdjęciami. Czy to jest zgodne z prawem, co robię?
Jeżeli to jest twoje zobowiązanie umowne, to tak. RODO nie nakazuje żadnych konkretnych terminów. Nigdzie nie znajdziesz, że dane takie masz usunąć po takim czasie, a takie po innym. RODO natomiast mówi, że możesz je przetwarzać tak długo, jak długo masz do tego cel. No w tym przypadku, jeżeli jesteś zobowiązana, że przez dwa lata je przechowujesz, co moim zdaniem jest dość ryzykowne mimo wszystko w stosunku do klientów i nie wiem, czy na dwa lata bym się zdecydował, no to przemy, przemyśl to, to, to jest dopuszczalne, bo realizujesz umowę.
Przemyślę to. Dziękuję.
Podstawą prawną przetwarzania danych jest umowa, musisz się z niej wywiązać. Gdybyś nie przechowywała tych danych, nie wywiązałabyś się z umowy.
Natomiast gdyby na przykład umowa przewidywała, że ty po dwóch tygodniach od przesłania zdjęć usuwasz te zdjęcia trwale, zostawiasz jedynie te, w stosunku do których klient wyraził zgodę na rozpowszechnianie wizerunku, no to nie miałabyś podstawy, żeby te dane przetwarzać, powinny zostać rzeczywiście usunięte.
Rozumiem. Na jednej z grup fotograficznych yy, przeczytałam taką dyskusję o tym, czy fotografowanie podczas uroczystości ślubnej nie jest przetwarzaniem danych wrażliwych. No tutaj się udostępnia informacje dotyczące religii, tak? To samo na przykład z jakimiś yy, wiecami politycznymi, gdzie reportażysta idzie wykonać materiał, no ale też jest wizerunek tych osób, które są na tym wiecu, tak?
Ja też czytałem tę dyskusję, jestem zaskoczony, że fotografowie sami sobie jak gdyby utrudniają pracę i nadinterpretują przepisy, bo jeżeli faktycznie pójdziemy bardzo taką restrykcyjną wykładnią, że to zdjęcie przedstawia udział w uroczystości, ja z niego interpretuję wyznanie czy przekonania religijne, no to nie da się ukryć, że mam informacje o przekonaniach religijnych.
Utrudniają pracę?
No a żeby przetwarzać informacje o przekonaniach religijnych, muszę mieć szczególną podstawę prawną. Już nie wystarczy, że ja muszę się wywiązać z umowy. Ja muszę mieć jeszcze wyraźną zgodę klienta na to, bądź działać na przykład w celu ochrony jego życia, co w tym przypadku raczej nie zachodzi.
Mhm.
W związku z tym ja bym nie brnął w tego typu absurdy. Owszem, możemy tak mówić, natomiast no, to jest takie generowanie problemów trochę na siłę tam, gdzie ich nie ma, bo też jest taki trochę przyjęty zwyczaj, że no jeżeli ja wykonuję zdjęcia podczas uroczystości ślubnej, to je wykonuję po to, żeby dostarczyć usługę. To ja teraz chcę zmierzać do tego, żeby sobie utrudnić jeszcze życie? Owszem, inna jest kwestia bezpieczeństwa tych danych. Nadal muszę zapewnić ich bezpieczeństwo, nadal muszę je udostępniać, właściwie usuwać po określonym czasie, ale w tę dyskusję, czy to są dane wrażliwe, czy nie, nie brnąłbym, bo jak zabrniemy tak daleko, to naprawdę możemy już potem już nie wybrnąć i okaże się, że fotograf już niewiele co może.
Wrażliwe, czy nie? Rozumiem. To teraz tak podsumowując. Yy, wszystkie te yy, aspekty RODO związane z RODO, które są istotne dla fotografa i pod kątem których powinien się przygotować do prowadzenia swojej działalności i pracy z klientami.
Ja lubię mówić klientom, że RODO, wdrożenie RODO dzieje się takie dwa, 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 dwa filary, zewnętrzne, wewnętrzne. Wewnętrzne wszystko to, co jest związane z moją firmą, czego oczy nie widzą. Tylko że żeby oczy, skoro oczy nie widzą, to nie przyjmujmy od razu, to jest nieważne, to jest bardzo ważne, czyli bezpieczeństwo danych, techniczne, właściwe narzędzia, szyfrowanie dysków, silne hasła, polityka dostępu, nieupoważnianie wszystkich dookoła do danych. Dalej w tych dokumentach wewnętrznych mamy te wszystkie polityki ochrony danych, rejestr czynności przetwarzania, szereg dokumentów, które trzeba mieć na wypadek kontroli, w których się opisuje, jak się z danymi postępuje.
No i te kwestie zewnętrzne, czyli to, co widzą nasi klienci. Jak przychodzi do Ciebie klient, powinien zostać poinformowany, przetwarzasz jego dane w celu wykonania umowy, przechowujesz je w taki sposób, usuwasz po takim czasie, ma takie uprawnienia. Polityki prywatności na stronę internetową, wszelkiego rodzaju dokumenty, które klient widzi, że mógł się zapoznać z tym, jak są przetwarzane jego dane. To jest o tyle istotne, że jak gdyby świadomość wśród konsumentów rodowska przez ten jak gdyby medialne zamieszanie bardzo urosła. I bardzo dużo tych takich konsumentów trudnych próbuje potem to RODO wykorzystywać, żeby uprzykrzyć ci życie. I będzie ci pisało, że on nie wie, jak przetwarzasz jego dane. No więc trochę bez sensu jest samemu się napotykać na minę. Lepiej te wszystkie obowiązki informacyjne zrealizować wcześniej, nie dając a, pożywki pieniaczom. Tych dokumentów jest dość sporo, natomiast to nie jest żadna jakaś wiedza zaklęta, żeby je przygotować. Można spróbować zrobić to samemu, trzeba mieć troszkę czasu. Na blogu są dostępne nieodpłatne materiały, gdzie można sobie krok po kroku przejść, jak do tego RODO się przygotować, a w ramach pakietu dla fotografa jest też dostępny pakiet RODO, gdzie krok po kroku prowadzę taką osobę, jak sobie z tym poradzić, nie angażując jakiegoś wielkiego budżetu na usługę indywidualną.
Super, no bardzo Ci dziękuję za wyjaśnienie obszerne wszystkich moich zagadnień, z którymi się borykam.
Kłaniam się nisko. Okej, jesteśmy po czwartym bloku, po bloku poświęconym RODO. Mam wrażenie, że nie było tak strasznie, jak mogłoby się wydawać. Mam nadzieję, że trochę tych mitów odczarowaliśmy, bo naprawdę to, co fotografowie potrafią wymyślić w kontekście tego RODO, czasem mnie samego zatrważa. To jest jednocześnie dzisiaj nasze ostatnie spotkanie w ramach tego programu edukacyjnego dla fotografów. Przeszliśmy przez umowy, przez prawa autorskie, przez podatki. Dzisiaj przeszliśmy przez to nieszczęsne RODO. W ramach tych wszystkich bloków zawarliśmy, myślę, z Beatą dużo praktycznych informacji. Dużo praktycznych informacji zawartych jest również w dokumentach wchodzących w skład pakietu dla fotografa, który zaprojektowany został po to, żeby ułatwić Ci Twoją codzienną pracę, po to, żebyś mógł się skupić na tym, co umiesz najlepiej, czyli robić zdjęcia, obrabiać zdjęcia, dogadywać się z klientami, a kwestie prawne zostawić na boku, uporać się z nimi raz, a dobrze. Dziękuję Ci serdecznie za udział w tym programie edukacyjnym. Wszystkie filmy są oczywiście dostępne na kanale YouTube'owym i na blogu. Jest cała playlista, przez którą zawsze możesz się przeklikać. I ten materiał nie zniknie, ten materiał będzie. Mam nadzieję, że będzie służył. Może nie powiem tak kolokwialnie, że pokoleniom, ale non omnis moriar, nie wszystek umrę. Dziękuję, życzę Ci wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.